Siema widzowie, z tej strony Zumbaba i dzisiaj nagrywamy na jakby wersję ekstremalną z jajek wielkanocnych. I no jakby ja tutaj nie wiem. W ogóle tutaj chyba Wika ma jakąś imprezę czy coś. Czy tutaj w ogóle jest Wika? Bo ja się z nią ostatnio trochę pokłóciłam. Ale chyba i tutaj nie ma, więc nawet fajnie. Wracając, poszukamy sobie. A w sumie tutaj jeszcze w sumie mogłoby być. Ale i tutaj nie ma. Więc na tym. Dobra, gdzie by mogła być Wika? Moim zdaniem nie będzie jej w takich miejscach, co nie, jak sklep, bo to jest takie zbyt oczywiste, takich jajek nie będzie. Czemu oni tam pukają? Tutaj nie ma ze schodami. W porównaniu do tego to easy jest mega ładne, łatwe. Spójrzmy, gdzie bym... Dobra. A więc tak. Moim zdaniem takie pierwsze miejsce, które by warto było sprawdzić, to lotnisko. Z góry mówię, że ja sprawdzając jakieś lokalizacje mogę nic nie zauważyć. Nawet jeżeli tam będę bardzo dobrze sprawdzała, to ja jestem ślepa. Taka prawda. Ale dobrze, jeszcze sprawdzę tutaj. Tu nie ma nigdzie, nie ma. W toalecie tutaj. W ogóle to ja ostatnio, jak tutaj byłam, to nie sprawdziłam i nawet nie było warto sprawdzać. No ale warto spojrzeć zawsze chyba. Dobrze, to...
W samolocie chyba nigdzie nie ma. Teraz bym może poszła na policję albo do szpitala najpierw. Nie wiem, na policję. Coś czuję, że tutaj to na policji to jeżeli coś będzie nawet, to teraz muszę szukać dwa razy bardziej, jakby mocniej niż dawniej. Dobra. O, dobra, tu mamy. No to mamy 1 na 35. <laughs> Życzcie mi powodzenia. Dobrze, widzowie, jakby mi się to nie nagrało. Ale tutaj jest jajko, jak wejdziecie. I to jest ten główny przystanek w mieście, jakby. Ten. No i już idę szukać kolejnych. Dobrze, widzowie, a więc tak. Kolejne miejsce, które mi przychodzi na myśl, to szkoła, bo jakby szkoła jest takim dość oczywistym miejscem, że tam coś będzie. Ostatnio było tego w ogóle dużo, a teraz też powinno być dość sporo. Nie gadajcie, że jeszcze daję na 10. <laughs> Kiedy mam dać na 50? Dobrze. Szkoła. To ja teraz poszukam, widzowie, i pokażę wam potem. Albo w sumie tutaj może gdzieś. Tutaj nigdzie nie ma. Tutaj sprawdzamy. Ej. Ej, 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 ej. Mi się wydawało, czy ja przez ułamek sekundy gdzieś tak takie coś fioletowe. No gdzie to jest? Ja już widziałam to jajko dwa razy. Dobra, tu jest. Widzieliście, że ja tak przechodziłam, to mi tak mignęło jakby to jajko. Dobrze, widzę, kolejne miejsce to już tak bez przedłużania. To musimy wejść tutaj. Wsadzić sobie drabinę i znajdziemy to. Bardzo długo to szukałam. To fakt, ale było warto dla kolejnego jajka. Nie no, spoko, jeszcze 31. Ja, widzowie, teraz udam się do szpitala, bo już wam parę razy mówiłam, że tam coś pewnie będzie. Sama nie wiem, czy coś będzie w ogóle, ale chyba tak, bo to jest takie dość często odwiedzane miejsce. Siemaczku, co ty się tutaj tak obok mnie kręci? Dobra, to tu, tutaj gdzieś, tu na dachu nie ma nigdzie.
Dobrze, widzowie, to ja poszukam i zaraz wam powiem, jak go znajdę. Miałam rację, widzowie, patrzcie, jak tutaj wejdziecie, to tutaj macie takie jajko. To jest w tym miejscu, gdzie jest maszyna no wiecie, ta. I kolejne jajko, które znalazłam, to zabierzcie sobie tak, o, drabinę. I tutaj macie, tutaj w tym drzewie. Mi się zepsuło. Dobrze, w takim razie spojrzałam tutaj, w lodziarni niczego nie ma. Weźmy teraz tutaj, skoro już jest pod... O! Ej, nieźle. <clears throat> Dobra, kolejne miejsce. To tutaj. Myślę, czy by tutaj niczego nie było. Ja jestem ślepa i wy nawet nie wiecie, ile ja czasu już to szukałam. No ale chyba niczego też nie mam. Oczywiście jest, ale ja jestem ślepa i ja tego nie widzę. Dobra. Gdzie jeszcze tutaj by mogło być? No. O, ktoś do mnie dołączył, fajnie. Dobra. Kościół? Ej, co jest? Co jest za wyjście? Ej, bo tam jest jakieś miejsce i nawet nie widziałam. Jest wejście na strych. Więc to nam się przyda jeszcze do jakiegoś osobnego wideo. Chyba? Ale tam się nie da wejść. A, to ja nie wiem. Dziwne to. O Boże. Dobra, widzowie, w sumie to kolejne miejsce takie, to tutaj by mogło coś być.
W wodzie? W wodzie jest. Dobra, widzowie, długo szukałam, ale warto było, bo znalazłam aż dwa jajka. Pierwsze jest tutaj w sklepie spożywczym, co nie? Chciałam tak, żeby szybko to nagrać. To jest dwa już, będę miała na raz. I patrzcie, jak tutaj pojedziecie, to tutaj idziecie. Musicie wejść tak. I tutaj macie. Kolejne miejsce znajduje się naprawdę bardzo blisko, bo tutaj. I jakby wchodzicie tu i macie od razu. Kolejne miejsce na naszej trasie jajkowej jest <laughs> przy domu 11. Czekajcie, to chyba tutaj? A może nie? Nie wiem. Chociaż w sumie z drugiej strony chyba nawet bliżej wam będzie, jeżeli teleportniecie się pod dom 30. I musicie wejść do tego statku. O. Ja i moje umiejętności parkowania. Czekajcie, nie tutaj, chyba tu. Tu gdzieś. No i najprawdopodobniej, bo wiecie chyba o tym sekrecku tutaj, co nie wiem, jak tutaj przejdziecie, to tutaj... O, ej, jest! Ja nawet nie wiedziałam. Wydawało mi się, że nie ma końcowo, a jest. Jeszcze moim autkiem. <laughs> Ej, czekajcie, gdzie je... Tam w jakiejś przestrzeni pomiędzy? Czekajcie. No i patrzcie, jakby idziemy tutaj. Do tego wodospadu. Tutaj wam polecam zabrać latarkę. A i wiedzcie, że ja to już długo robię jakby. Bo ja to nagrywam. Ale ja to pomiędzy tymi momentami szukam. Jeszcze wszystko.
Fajne by było, gdyby chociaż był pokazany teren. Nie patrzcie. Tutaj ta skała wam się odsuwa i macie jajko. Jest tutaj, wiecie, w tej chatce obok wodospadu. No i pewnie wiecie o tym, że tutaj się da dostać. I tutaj mamy jajko. Kolejne miejsce to jest tutaj, pod tym domem. Jeszcze tutaj poszukałam trochę. No tutaj warto szukać po parę razy. Mi się to już udało zabrać, ale oczywiście mi się musiało nie nagrać. To jak tutaj wejdziecie, to tutaj powinno wam gdzieś tutaj leżeć jajko. Mi tutaj leżało. No i już idę szukać kolejnych. Widzowie, i jeszcze taka informacja dla was, że gdybyście chcieli taki specjał na ileś tam subskrypcji moich, co nie? To jakby mam propozycję, że na 150 subskrypcji nagram specjał świąteczny, jakby wielkanocny. <clears throat> Jakiś. Ale oczywiście najpierw go muszę w ogóle zrobić. I musicie do końca świąt go to dobić, bo inaczej będzie ciężko. Ja też spróbuję nagrywać więcej shortsów, żeby nimi jeszcze sobie jakoś dobić. I czekajcie, jak do tej... Mam pytanie, czy komuś z was kiedyś się udało tak zablokować auto jak mi właśnie? Dobra. Podjadę koniem. Jak nie można? Dobrze, to tyle. Kolejne miejsce jest tutaj, bo patrzcie, jak się tam pojedzie, w tym miejscu, gdzie wcześniej krążyłam, to tutaj jest takie rozwidlenie i tutaj się znajduje kolejne jajko. Dobra. Zauważyłam, że jakby jest jeszcze jedno jajko, zaczęłam szukać więcej, żeby to nagrać, ale niczego więcej nie umiałam w sumie znaleźć. O, nie ten dom. Tutaj. Że jakby kolejne miejsce znajduje się bardzo blisko. Czemu się w ogóle tam nie teleportowałam? Nie wiem. Jakoś tak wyszło.
Pod 28 się nie teleportowałam. Jakby tutaj to jest. Które to było teraz drzewo? Kurczę, bo ja je gdzieś tutaj miałam. I czekajcie, mi się wydaje, czy nie? Wydawało mi się. O, tu jest. Widzicie? Za tym znakiem już było. Dobra, widzowie, kolejne miejsce znajduje się nigdzie indziej niż na lotnisku. Na lotnisku, przed lotniskiem w sumie bardziej. Bo tutaj. O. Już chyba zauważyliście sami. Sobie kupić jakąś podstawkę pod myszkę. A więc macie. Kolejne miejsce. No kto tutaj zaparkował tak źle to? Kolejne moim jakby posprawdzajmy sobie wyspy, bo ja nie wiem, czy tam w ogóle mogą być jajka, ale na przykład na takiej wyspie 35 by gdzieś mogły być. Chyba tak. Tutaj chyba nie będzie. Tu gdzieś są, nie ma. Jakbyście wiedzieli o kimś, co nie? Ej, je! Widzieliście taką kropkę czerwoną? To jest! Mamy jajko. Już 19, bo ile ich tutaj mam? No, dobra. Jakaś mucha mi zaczęła. Przed chwilą tutaj sprawdzałam wyspę, co nie całą. Tylko oczywiście mi się nie nagrało. I już znalazłam parę innych miejsc. Mówiąc o kolejnych miejscach, miałam na myśli między innymi tą stajnię, bo tutaj się znajduje jedno jajko. I <clears throat> no. Czekajcie, dobra. Coś mi zacięło w ogóle. Więc tutaj macie kolejne. Dobra, widzowie, kolejne miejsce to jakby jest tutaj. Na tej górze. Tam była stajnia, to idziemy tutaj na tą górę. I <clears throat> jakby tutaj się wydaje, że ja to tak znajduję, ale to tak wcale nie wygląda, bo ja szukam tego poza filmikiem. I nie zawsze wszystko nagrywam. Czekajcie. Jest tu gdzieś? Nie wiem. Zgubiłam się. Dobra, widzowie, końcowo je znalazłam. Dobra, widzowie, kolejne miejsce takie, w którym <laughs> znajduje się Jajko, to patrzcie, tutaj jest ten opuszczony domek. I tutaj są pojedyncze drzewa. I widzicie to tutaj drzewo? To? O, to nie tutaj, to jeszcze tam dalej. O, widzicie? Oni tak zaczęli teraz nam chować te jajka. Po prostu super. Mnie to jeszcze lubiła. No to ja już je zebrałam i jedziemy do kolejnego. W sumie to nie jedziemy, a bardziej się teleportujemy do domu 31. Dobra, kolejne miejsce znajduje się tutaj. O. Tutaj było jajko, tylko ja je oczywiście zebrałam poza filmikiem. Kolejne miejsce, które warto zobaczyć dla jajek, to naprawdę coś trudnego do zdobycia. To mogłam się pod piątkę teleportować, ale to... Patrzcie, tutaj musicie zabrać śpiwór i to jest naprawdę bardzo trudne już, żeby to znaleźć. Mi się to udało, bo w takim pewnym momencie się zacięłam. No i tutaj macie jajko. Jajko. A teraz miłego wydostawania się stamtąd. No najlepiej po prostu skoczyć i się za chwilę odrodzić. Kolejne w sumie <clears throat> nie jest wcale łatwiejsze do znalezienia, bo musimy tutaj, o, tam mogliście już zauważyć, jak się te, jakby przyszłam tam. I jak to się robiło? Tak. Tutaj. O, tak, tu mniej więcej. Tylko to mnie poza... O. Dobra. I tutaj macie kolejny. W ogóle coś tam jest, ja nie wiem co to. Czujecie? Może to się da jakoś? Niezbyt. Kolejne jajko jest tutaj jakby w banku. I macie to jak w banku, że jest w banku. Tutaj jest normalnie, tylko ja już je zebrałam, ale oczywiście musiało się nie nagrać. Kolejne jest w sumie obok. I tutaj macie za regałem. Kolejne dwa znajdują się tutaj, jakby było. I na poczcie w kartonach. Tego już wam chyba nie muszę pokazać. A w sumie, skoro poczta jest tak blisko, to wam pokażę, że jak tutaj wejdziecie, to w tych kartonach tutaj znajdziecie jajko. Kolejne jakby znajduje się tutaj, ale oczywiście musiało mi się nie nagrać. Ja się do salonu fryzjerskiego, bo jakby chciałam stamtąd. Tutaj macie kolejne. No to tutaj jest kolejne. W tych. Jeszcze tutaj jakby na main chyba pokazywałam.
Chyba już ten na nie było, no więc tutaj mamy kolejne jajko. Jak tutaj mam ten wybieg dla modelek, ja tutaj sobie zaparkowałam, to tutaj idziecie i tutaj macie jajko. No i patrzcie, mam teraz nowy samochód.